Siemanko. Dzisiaj tak sobie siedzę, czytam książkę i akurat było o realizacji swoich celów, o planowaniu, o tym, co można zrobić w tej chwili, żeby osiągnąć swój cel. No i co? No i zabieram się do roboty, lecę nagrywać filmik. Dlaczego? No bo moim celem jest nauka innych, jak żyć z jiu jitsu, jak cieszyć się tym jiu jitsu, jak to przekładać na życie codzienne, jak po prostu mieć fajne życie, tak? Niekoniecznie być jakiś tam zabieganym, tak? I mieć wszystko na głowie, ale może bardziej cieszyć się z tego życia. Więc też chcę dawać przykład jakby sobą, tak? I pokazywać, że tak się da i da się to wszystko pogodzić. Tak? No bo niektórzy może myślą, że miałem farta i tak się ułożyło, wszystko tam to jest kwestia przypadku, tak? No po części to jest kwestia przypadku, ale żeby do czegoś dojść, no to trzeba jakoś tą pracę wykonać, tak? To nie jest tak, że mi wszystko łatwo przychodzi, tak? I ja nie staram się, tylko wprost przeciwnie, cały czas główkuję, cały czas pracuję nad tym, żeby dążyć do tego swojego celu. Więc chcę Ciebie nauczyć, tak, jak cieszyć się tym jiu-jitsu, jak być lepszym w nim, jak potem rozszerzać swoją wiedzę i przekładać to na życie codzienne. I uczę się tego, tak, ja sam i uczę Ciebie. No i jak to możesz Ty w tej chwili przełożyć na swoje życie? Bo może chcesz być, dajmy na to, w top 3 w swoim klubie. Chcesz być jedną z najlepiej rozumiejących osób jiu-jitsu, tak? Chcesz być jednym z najtwardszych zawodników na sparingach. Chcesz wygrywać walki, a nie tylko przegrywać. Albo chcesz po prostu dogonić inne osoby, albo nawet być lepszy od konkretnych innych osób. A może tylko po prostu chcesz komuś przejść gardę, tak? Taki może być twój cel. Bo cele są różne, tak? Cele mogą być krótkoterminowe, średnio, długoterminowe. Ja ten filmik nagrywam, bo to jest mój cel krótkoterminowy. Chcę dać Ci jakiś przekaz, jakąś wiedzę, zmotywować Cię i chcę, żebyś wiedział, że dzięki takim małym kroczkom osiągniesz dużo.
Tak? Osiągniesz co chcesz, można powiedzieć. Tylko musisz wiedzieć, w którym kierunku chcesz iść. Większość osób nie wie w ogóle, co chce osiągnąć, tak? No i przez to nic nie osiąga. I przez to tylko położy się, liczy na to, że jakoś to będzie. Nie no, jakoś pracę trzeba wykonać i dążyć do jakichś większych rzeczy. Każdy ma jakieś tam ambicje, mniejsze lub większe. Jeżeli ty chcesz być bardzo dobrym zawodnikiem, tak? Albo chcesz po prostu dobrze poznać jiu jitsu i chcesz się szybko rozwijać, albo chcesz w ogóle się rozwijać, bo na przykład teraz stoisz w miejscu, no to warto te cele określić. I dzisiaj najważniejsze, co chcę Ci przekazać, no to jest to, co możesz zrobić w tej chwili, żeby być lepszym dzisiaj, tak, jutro, za tydzień, za miesiąc, za rok i cały czas robić postępy. No bo jeżeli będziesz tylko liczył na to, że pójdę na trening i trener mi wszystko pokaże, albo pójdę na sparingi i koledzy mnie zmuszą do tego, żebym pracował, no to pamiętaj, że tutaj nie masz żadnej wizji, nie masz żadnego kierunku, w którym masz się rozwijać. Więc musisz zastanowić się, tak? Co chcesz osiągnąć. Na początku to wcale nie musi być jakiś taki konkret, tak? Możesz sobie wyobrażać różne rzeczy, pomyśleć, czy to jest realistyczne, tak? Czy mam odpowiedni wiek, czy mam odpowiednie warunki fizyczne, żeby cokolwiek tam osiągnąć w sporcie na przykład, tak? Czy może to po prostu będzie tylko taka zajawka i pochodzę sobie na te treningi, będę czuł się lepiej, będę czuł się zdrowy, tak, sprawny, no i przy tym się troszeczkę tam pociągam z tymi kolegami, będzie rywalizacja i będę czuł się po prostu dobrze na co dzień. Tak? Bo to może być <clears throat> twoim celem, takim długofalowym, no ale żeby czuć się dobrze na co dzień, żeby wygrywać w walkach, no to trzeba mieć jakąś technikę, tak? Jakąś gardę. Więc chcę mieć dobrą gardę, na przykład, nie wiem, półgardę, tak? No to muszę najpierw dowiedzieć się, co to jest ta półgarda, może zobaczyć, jak inni zawodnicy walczą, tak, do czego dążą, czy moja budowa ciała jest odpowiednia, czy ja w ogóle lubię tą półgardę, czy od początku już próbuję do tej półgardy dążyć. No bo jeżeli nie, no to nie ma sensu się tam z tym tak kopać jak z koniem, tylko po prostu iść w tym kierunku, w którym czujesz się bezpiecznie, w którym czujesz się najlepiej. Dlatego może warto wybrać inną gardę. Może to będzie pajęcza, tak? Bo jesteś stworzony do tej gardy i od samego początku już do tego dążysz. Może to będzie zamknięta garda. To nie jest już w tej chwili takie ważne, która garda jest lepsza od której, tak? Bo wszystkie są, można powiedzieć, na równi.
Po prostu musisz dostosować to do siebie. Więc kolejna rzecz, musisz myśleć, tak? Jeżeli chcę być w tym, dajmy na to top 3 w klubie, tak? No muszę opracować taką i taką gardę i te opracowanie tej gardy to będzie właśnie taki cel pośredni, dzięki któremu będę ogólnie lepszy, tak? No ale żeby opracować tą gardę, muszę opracować jakąś konkretną technikę, tak? No bo nie można wszystkiego od razu mieć, tak, wszystkich technik poznać naraz. Jeżeli usiądziesz teraz, obejrzysz sobie szkoleniówkę z półgardy, no to tych technik może być bardzo dużo. Niby to poznałeś, tak, niby to obejrzałeś, wiesz mniej więcej o co chodzi, no ale niczego jeszcze nie przećwiczyłeś. Więc kolejnym celem będzie to, żebyś wybrał sobie jedną technikę, poszedł na trening i ją przećwiczył. Więc już te cele są, zobacz, coraz bliżej ciebie, tak? Ten cel możesz osiągnąć dzisiaj, tak? Albo w ciągu tygodnia, albo w ciągu miesiąca. No ale co w tej chwili możesz zrobić? No w tej chwili to jest najważniejsze, tak? No bo najciężej jest się ruszyć z miejsca. Tak jak mi było ciężko tutaj przyjść i to nagrywać, tak? Bo może chciałem sobie poleżeć jeszcze troszeczkę. Może chciałem sobie jeszcze trochę poczytać, no ale zmobilizowałem się do tego, no bo wiem, że dzięki temu osiągnę swój cel, tak? Więc ty możesz, żeby osiągnąć swój cel, zobaczyć, jaka konkretna technika będzie ci potrzebna na dzisiejszym treningu, dobrze ją sobie w głowie opracować, tak? Skupić się na jednej rzeczy i po prostu zapamiętać, co masz zrobić na treningu. Przyjść przed treningiem 5 minut, wziąć kolegę, spróbować, tak? A potem w czasie walki spróbować ją wykonać. Oczywiście ta technika może się nie udać, tak? Możesz lekko skorygować ten swój cel, ten swój plan, bo zawsze gdzieś napotykamy jakąś przeszkodę. Może czasami ją sforsujemy, może czasami trzeba będzie ją ominąć, tak? I pójść gdzieś troszeczkę w innym kierunku. Więc jeżeli jakaś technika na początku mi jeszcze nie wychodzi, no to muszę też pomyśleć dlaczego. Czy to jest wina tego, że nie jestem mobilny jeszcze, albo to jest wina tego, że gdzieś wcześniej przeciwnik mnie blokuje, tak? I muszę coś jeszcze innego pokombinować, żeby dojść w ogóle do tej techniki. I takie rzeczy będziesz potem analizował na bieżąco, tak? I jutro twoim celem będzie Właśnie analiza tego. Analiza, przygotowanie, tak? I na treningu sprawdzanie nowych możliwości, tak? I tak się rozwijasz. Więc zobacz, że na początku warto jest określić taki cel daleki, tak? Może on będzie troszeczkę jeszcze za mgłą, może taki niepewny, może jeszcze nie wiesz, czy chcesz być w tej top trójce, a może top 10 tobie wystarczy, tak? A może chcesz być mistrzem Polski, więc to jeszcze nie wiadomo, tak? Ale już wiesz, co jest tam gdzieś tam daleko na horyzoncie. Później określasz sobie, co mi będzie potrzebne, żeby do tego dojść, tak? No na pewno jakaś garda, na pewno jakieś przejścia gardy, na pewno jakieś obalenia lub wciągnięcia do gardy. No jakąś tą grę trzeba ułożyć. Ja nagrałem całą taką, można powiedzieć, szkoleniówkę o taktyce w brazylijskim jiu-jitsu. Więc jeżeli jeszcze nie wiesz, no to sobie zerkasz, tak, patrzysz, co można zrobić z takiej pozycji, co z takiej, co z takiej i dostosować to do siebie. Tak? No im bliżej, tym bardziej już szczegółowo wchodzisz w temat i tym bardziej już jakby drążysz pojedyncze techniki, pojedyncze ruchy, nawet takie małe rzeczy, tak? Konsultujesz też to z trenerem, z kolegą i tak dalej, żeby nie popełniać tych samych błędów. Bo czasami trzeba będzie zmienić trochę kierunek, a czasami nawet cofnąć się, żeby poprawić coś, co jeszcze gdzieś tam ci umknęło wcześniej. Tak? Bo może te braki są gdzieś takie w fundamentach, tak? No i tak się rozwijasz. Ale najważniejsze, jeszcze raz podkreślam, jest to, żebyś to teraz już zrobił, tak? Zaplanuj, pomyśl, co masz, dokąd masz dążyć. No już teraz musisz ruszyć dupę, tak? Przejrzyj internet, poszukaj techniki, popytaj, skup się na treningu, rób to, co masz zrobić i dzięki temu będziesz się rozwijał. No i jak to przełożyć na inne aspekty życia, tak? To samo może być na przykład z dietą. Nie masz żadnej diety, tak? Nie interesuje cię to, ale czujesz, że gdzieś tam łapią cię jakieś kontuzje, albo gdzieś chorujesz, albo czujesz się osłabiony, nie masz motywacji, tak? Albo ciężko ci się myśli, więc warto z tym się zająć, tak? Więc wiesz, do czego dążyć. Chcesz mieć po prostu zdrową dietę. No ale jeszcze na początku nie wiesz, jaka ta dieta ma być, tak? No bo nie wiesz, co jest zdrowe, co jest niezdrowe, nie masz takiej wiedzy. Więc co? Szukasz tej wiedzy, tak? Dowiadujesz się, pytasz, czytasz i tak dalej. Później testujesz to na sobie. Patrzysz, co tobie służy, co nie służy, bo każdy jest inny, tak?
No i potem wprowadzasz już konkretne posiłki w ciągu dnia, tak? Więc teraz przygotowuję tam, nie wiem, obiad, tak? Będzie on zdrowy, będzie zawierał to, co ja lubię, to, co mi służy, tak? I to, pod czym dobrze się czuję. I jest ogólnie przyjęte jako zdrowe, tak? Bo są na to dowody tam naukowe i tak dalej, a nie tylko zgadywanie. No i tak robimy ze wszystkimi rzeczami, tak? Dzięki temu wiemy, co zrobić, tak? A nie tylko czekamy na szczęście, czekamy na to, że może wszystko nam się przytrafi tak jak innym, tak? Nie widzimy tego, że inni mocno pracują na to. I tyle. Tyle chciałem dzisiaj Ci powiedzieć. Dzięki za oglądanie. Pozdro, cześć.